Witajcie w szarym domku. I dzisiaj nowy siwy dym, zaraz Wam pokażę. A co chciałem zrobić? Chciałem zamontować sobie ten oto tutaj panel od alarmu. <clears throat> Stwierdziłem, że fajnym miejscem, zamiast montować tu, gdzie jest niepewnie, to lepiej go trochę schować za wzrokiem, za tym oto tutaj kawałkiem drzwi. I tutaj sobie stwierdziłem, że będzie idealne miejsce na puszeczkę. Więc wydłubałem kawałek regipsu. No i patrzcie, co tu jest. Tu jest normalnie w ścianie zakopany kawał transformatora. Jakieś kable wyglądają na takie kable stosowane przy alarmówce. No to po prostu nie przestaje mnie ten dom zaskakiwać. No. Teraz nie wiem, co z tym zrobić i w ogóle do czego to służy. Swoją drogą też nie wiem, do czego służy to oto tutaj lewe gniazdeczko. To też nie mam pojęcia, do czego ono służy. No nic, idę szukać dalej. Miłego. No i mała aktualizacja. Tutaj jest co piękny transformator. Tu są kabelki takie śliczne, tu są takie eleganckie kosteczki, powiem więcej. Uwaga, uwaga, jak tutaj się podłączymy do tego, no to rzecz jest niesłychana, może mniej, może bardziej. Próbóweczka świeci, znaczy, że tu jest normalnie dwieście trzydzieści. Nie powiem, żebym był jakoś mega zaskoczony, ponieważ w tym miejscu było widać, że tutaj było coś na ścianie robione. A ja pamiętam z bardzo zamierzchłych czasów, jak kiedyś byłem w tym domu, że tu mniej więcej, mniej więcej gdzieś tutaj wisiał wideodomofon. To są najprawdopodobniej okablowanie do zasilania elektrozaczepu i bardzo prawdopodobne, że tu jest też komunikacja do tego domofonu, co tam wisi. Co już pewnie dawno nie działa, no ale jest szansa, żeby sobie sterować elektrozaczepem stąd. Więc no najprawdopodobniej dwa w jednym. Minus jest tylko taki, że nie mam gdzie teraz w swojej puszki włożyć. <laughs> No ale to tam jest tak wykute, że może... No nie, no to trzeba było zrobić na dobrze. Jakoś to, jakoś to, jakoś to zrobię. Hej.